Witam serdecznie, kochani Natural Fit Passion. Życie jako najlepszy nauczyciel, taka fajna przesłanka, moje przemyślenie dotyczące fajnego spostrzegania tego, co nas spotyka. Tutaj kieruję też bardzo mocno do młodych ludzi. Do młodych ludzi kieruję takie przemyślenie i takie moje własne doświadczenie. Każdy ma swoje. Chciałem tylko powiedzieć, kochani, dla Was, że nie tylko to, co spotykamy na swojej drodze dobrego, ale i to, co złego, to buduje nasz charakter, buduje nasz światopogląd, buduje też, oczywiście wzmacnia nas w jakimś stopniu, nawet i w mocnym. A mianowicie ja zawsze wychodzę z założenia, że nie ma czegoś takiego jak wygrana bez porażki, no bo musimy nauczyć się właśnie na tych porażkach, najwięcej się uczymy, bo to one kształtuje nasz charakter, pokazują nam, gdzie popełniamy błędy, no i doskonalą nas. Ludzie, którzy naprawdę są bardzo ambitni, doskonalą się do końca życia i życia im czasami nie starczy, aby zrobić ten dojście do tak zwanej perfekcji. Mówię tu o takich naprawdę wielkich ambicjach. Ja bym chciał Was tutaj zmotywować, abyście nie przejmowali się żadnego rodzaju krytyką. Ja sam uważam, że krytyka, czy to innych ludzi, czy taka krytyka, można powiedzieć, która spada nam tak znienacka, potrafi nas naprawdę bardzo mocno i zbudować, ale i nam pokazać, na jakim etapie jesteśmy. W treningu, tak jak i w życiu, trening pokazuje nam nasze niedoskonałości. Życiowo też jest to bardzo, bardzo mocno pokrywające się ze sobą zjawisko. Dlatego chciałbym, kochani, Was zmotywować, że coś takiego jak gdzieś tam złe spostrzeżenie innych osób albo opinia innych osób nie powinna zawsze być, bo tak jak to często nadmieniam, tyle ile głów, tyle światów. Jedna osoba będzie nas bardzo mocno podziwiać za to, co robimy, za naszą pasję czy za nasze zainteresowania. Druga osoba niekoniecznie będzie to dla niej dziwne i będzie widziała w tym coś, co nie ma tu przełożenia żadnego. My się tym nie przejmujemy, my robimy swoje i bierzemy konstruktywnie to życie takie, jakie jest, dlatego że nie chodzi o to, żebyśmy się tylko i wyłącznie głaskali, przysłowiowo mówiąc, ale żebyśmy byli też odporni na wszelkiego rodzaju, taką można powiedzieć, czy krytykę, czy przykre doświadczenia. Tak jak wcześniej też mówiłem na przykładzie tych chorób zakaźnych, jak to się mówi, jeżeli często spędzamy wiele czasu na podwórku, to nasz układ odpornościowy się wzmacnia, a jak jesteśmy w ciepłym pomieszczeniu, to niekoniecznie. Dlatego Ja wychodzę z założenia, że te właśnie porażki i te przykre doświadczenia budują bardzo mocno nasz mental, naszą wytrzymałość psychiczną i ono jest też potrzebne, bo czasy mogą nadejść też trudne i wtedy też trzeba umieć sobie z tym wszystkim poradzić. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Dziękuję za subskrypcję, za pozytywne i za te mniej pozytywne komentarze. Ważne, że są. Każdy ma swój pogląd na to wszystko. Ja się tym, tak jak powiedziałem, często jest to dla mnie fajną lekcją i nauką i za to Wam bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, dużo zdrówka życzę. Natural Fit Passion, pa pa.